Uwaga, uwaga. To jest poradnik. Uwaga, uwaga. To jest poradnik. I co ja mi... Winogronu! On jest głupi. Aha. Bierzemy winogron. Bierzemy go. Tego nie mam.
Masz kapcie. Singielku.
Dobra. Przepraszam, zrobiłem to niepoprawnie. Jeszcze raz bierzemy. Widzieliście to? Widzieliście to? Podrzuciłem i złapałem buzią. To było magiczne. Spróbuję to powtórzyć. Nie, nie było w kadrze widać. A, jeszcze raz. Jak już dwa razy mi się udało. Tak się wygląda. Ale dziadkowie starzy, czyli tak jak ja, bo jestem starym, mam sto lat, to się je tak. Tak, to jest już mega starzy. No tak. Usuwają pestkę. Mimo że tu nie ma pestki. Ale jakby usuwam. Jedzą tak. Bo nie mają zębów. Eee. Dzień dobry, jestem pan Winogron. A ja cię jem! Dobra, historyjka. Szedł sobie jeden winogron przez las.
A ja jestem ładny. A no każdy chcemy zjeść. A ja się nie dam, ja jestem najlepszy. Tak, ho. O co to za piękna pani? Oczywiście ja mam na imię Mirosław. Znaczy nie Mirosław, co ja gadam. Roman. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy pani jest panią? Tak, ja jestem panią. Mam na imię Patrycja.
Masz czekolady.
Tej, to fajnie. Chcesz być moją żoną? Tak. Ja jestem, ja jestem kanibalem. Ha, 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 ha. Zjadłem ją. Widziałaś to? Gonię was. Widziałaś to? Widziałaś to? Uciekamy, uciekamy! O, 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 o! A, la, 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 la. Cenzura. Moja głowa jest zbyt... A, uciekam do przodu! A, nie zauważyłam kamery! Kamery nie zauważyłam! A ja ci zauważyłem. Nam, nam, nam. I tak pan Stefan znalazł swoją żonę o imieniu Klaudia, którą zjadł. Potem, gdy ją zjadł, nie wiadomo skąd, miał dziecko. Tutaj sobie tak żyło. Patrzcie, jakie było małe. Co tam robisz? Co tam robisz? Trzmielu? No i też zjadł. Bo tylko jeden kosek, bo mały. Da, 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 da. Żydy. Pa.